I proszę Państwa, to jest to ćwiczenie na przeponę. Jak leżeliśmy tyle, przepona jest osłabiona, więc mamy tutaj, możemy się złapać na pośladki i niestety to będzie trudne, ale podnosimy nogi dotąd, ile się da i spuszczamy bardzo powoli. Uff, trudne to wszystko. Jeszcze raz powietrze. Muszę odpocząć. Powietrze nosem i podnosimy i powoli spuszczamy. Tak. No, jest to trudne. Jeszcze raz pokażę. Powietrze nosem i podnosimy obie nogi i powoli spuszczamy. W ten sposób możemy wyćwiczyć z powrotem siłę przepony. Na razie dziękuję.